Siemaneczko, z tej strony Kacper. Dzisiaj wam pokażę mój świat i AbcGamera. I mam nadzieję, że dotrzecie, że obejrzycie cały filmik. Pokażę wam całą naszą wioskę, to co mamy. No to tutaj walczyliśmy z tymi złymi nochalami i mamy te banery. Mój dom. Ciągle chciałem spać na niebieskim, ale muszę na zielonym, bo ciągle wieśniak jakiś idzie spać tutaj. Tutaj mam jeszcze podziemie. I musiałem to jakiś cały dzień budować. Tutaj mamy książki z enchantingami. <clears throat> Założę już zbrojkę. Pokażę wam wszystkie moje skrzynki, a potem AbcGamera, co tam są. Bo na razie ABC Gamer tutaj musi mieszkać. Tutaj mam enchanting table. Table. I już mam na maksymalny level. Tutaj mam z netheru rzeczy. Cała moja wełna. Rudy. Nie wiem odłożyć. Wszystko, co jest z drewna. Tutaj wszystkie narzędzia. I też z narzędziami to mam zbrojki. Najpierw tutaj odłożę. <clears throat> No. Ten mieczyk mam z Mora Stawonogów 4. Zaklęty ogień 2. Niezniszczalność 2. I lojalność 3, czyli że jak rzucę trójzębem, to do mnie wraca. Idę tylko to odłożyć.
<clears throat> No, nie chciałem. Tutaj. Tutaj mamy lamy. Ten co ma? Bo ciągle nam się respi taki villager. Tutaj mam podejrzaną potrawkę. Może później wam pokażę, jak ją skraftować. Bo nie potrzebujemy krowy grzybowej. Nie chce mi się tych lam rozwalać. Więc tak, niech się same rozwalą. Emeraldy tutaj wezmę. I się wymienię z tym wieśniakiem. Tutaj mam całe swoje jedzenie. Tutaj mam całego kobla. Tutaj mam takie inne rzeczy. W jednej skrzynce chciałem mieć samego kobla. Tutaj mam cały śnieg. Bo mam Olafa z krainy lodu i tutaj sobie przytrzymujecie i od razu rozwalacie łopatą, już jest. Tutaj mam barwniki. I mam też zbój kwiatu. Te to do banera. Tutaj mam liany, drzewa i bardzo dużo liści. Teraz nie, bo jeszcze tutaj jest moja skrzynka. Tutaj są moje koty. Magda, Mateusz. Gdzie to jeszcze jest? Tutaj jest kot mojego kolegi Bartek. AbcGamera. O, tutaj. Jeszcze Amelia jest. Tu teraz tutaj mam też rzeczy wyłowione. Mam 5 banerów. I gdy spotkacie wiedźmę, chcecie ją zabić, polecam wam ją zabić, gdy pije potkę, bo wtedy może wam wylecieć. <clears throat> Tutaj mam linki od tych villagerów.
Tutaj jeszcze mamy takich fajnych. Tutaj też sprzedaję książkę Morska Fortuna 2. Chyba najsłabsza książka w grze. I Zmora Stawonu. Nie. Pogromca Nieumarłych 3. Takie słabe książki ma. Na to i na to na pewno nie będę zbierał emeraldów. Tylko ciągle zbierał kartki do niego. Kto się tu zatrudnił? On jest fajny. Szybko łódka. I gram na wersji 1.15, gdzie są też lisy i pszczoły. No, pokażę wam jeszcze. Co tak długo? Zapomniałem. Przecież mogę tak zrobić. Mam linki. No dlaczego to się nie chce zrobić? Tutaj mam miejsce do ciebie. <clears throat> Tylko teraz godzinami muszę płynąć.
Jest. Teraz to muszę rozwalić. Teraz to wykupię. Już mam villagera. No szkoda, że to nie jest na odwrót, że daje emeralda i 12 barwników. Jeszcze ognisko. Ej, to nie, to jest to samo. Tak. Gin. I mam już pełno skóry. 3 staki. I to jest nasz teren wioski. Jakby co, ja to wszystko sam budowałem, nikt mi nie pomagał. Ciężko było. Bo zacząłem tak postawić skrzynkę jak inni youtuberzy. Że skrzynka i jeszcze pokazuję, co to jest. To teraz skrzynki AbcGamera. Tu mój prezent jeszcze zrobiłem. Albo dam mu jeszcze. No.
No i biblioteczki mu zrobię. No masz jeszcze. Ale tego nie czytajcie. No. Co nic nie było. Nie, to było tak. Nie, to tak. A tam nie działa. No nic się nie stało. Teraz zobaczymy, co mam w skrzynkach. Nie ukradnę nic. Spacer po lodzie 2, pogromca nieumarłych 4, jedwabny dotyk 1, płomień 1, wydajność 2. Znaczy 3. Ochrona przed ogniem. Książka od Herobrine'a. O, tutaj ma 4 ule, bo my mamy farmę pszczół. Znaczy nie pszczół, <clears throat> tylko miodu. I książka Pogromca Nieumarłych 2, ochrona przed pociskami 1, ochrona przed ogniem 1, ochrona przed ogniem 1. No i ostatnia. Oddychanie 2, spacer po lodzie 2, ostrość 3, uderzenie 1. I teraz klata, ochrona przed ogniem 2, ciernie 1, łopata, wydajność 2. Tam nasza kopalnia. <clears throat> Teraz idę spać, no i wam na zewnątrz teraz pokażę. Ten filmik może trwać 20 minut albo więcej. Tutaj farmę dla villagerów zrobiłem. Aha, jeszcze dwa golemy mamy. Jeszcze igla porobiłem. Tutaj mam swoją farmę. Sam zrobiłem. Owce sami, krowy też są. Idziemy teraz do fabryki miodu. Naprawdę. Teraz nie mogą wejść. Nie wiem dlaczego. Ochrona przed pociskami 3. Tutaj kaktusy mamy, jagody. Tutaj trzcina nam rośnie. No, mamy mur dookoła wioski. I co po chwilę powiększam go. Tutaj właśnie lód właśnie tutaj śnieg. Tutaj jeszcze lód kładę. Dlatego, że była zima. Bo gdy była zima, to już zacząłem trochę robić.
I muszę tutaj bloki śniegu i też ten gruby lód. Taki. O nie, to jest ten wieśniak. Gdybym mógł, to bym go zabił. Naprawdę. Bo on nic nie robi. I się zmieniał, był normalnym wieśniakiem i się zmieniał w zielonego. Jego ubranie się zmieniało. Tutaj jeszcze iglu, domki różne. Tutaj chciałem prezenty robić. Na tą łowcę nie patrzcie. Tutaj AbcGamer Creepera chciał zrobić, ale tylko w sobotę i w niedzielę się spotykamy, to on to dokończy wtedy. Tutaj zrobiłem tego slajma. Nie było aż tak trudne. Tutaj nasionko. Bo na przykład macie skórę zombiaka i tak patrzycie na nią. No i potem możecie to zrobić. Tutaj domek na drzewie dla AbcGamera zrobiłem. Tam choinkę zrobiłem. Uff. Co? Skąd ty się tu wziąłeś? <gasps> To trzeba tą wieśniakom pracę robić, bo inaczej się zmieniają w zielonych. O nie. Ten filmik będzie długi. Ona jest dłuższy niż 20 minut. No szybko tam wam jeszcze pokażę. No nie. No. Zapomniałem wagonika. A tak to sam zrobiłem te tory.
Tutaj jeszcze ścieżkę, by nie zapomnieć. Bo na początku jak chciałem tam iść, to chciałem zapamiętać, więc zrobiłem tą ścieżkę, a potem, żeby być szybciej, to zrobiłem wagoniki. <coughs> No, by nie przedłużać, to cięcie. Tutaj mam biom kwiatów. Ten biom, na którym kwiat jest pełno kwiatów. Tutaj tak coś zrobię, żeby przejść szybko po wodzie. No, to już jestem coraz bliżej. Znaczy już jestem bardzo blisko. Tutaj mi creeper wybuchł. To tylko to jeszcze odbuduję. No już odbudowałem. O, już ta dróżka jest lepsza i zaraz zobaczycie coś fajnego. Najpierw muszę... O, tutaj za tą górką jest nowa wioska. Znaczy kolejna wioska. Już zacząłem nagrywać na słuchawkach, żeby było lepiej. No, dostałem na święta. I tutaj tam mam ten las. I tutaj jak prosto idę, niemożliwe. To bardzo mało szansy, żeby się obok tak blisko wioski zrespiło. Ty, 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 ty.
Po prostu zabijacie tego z flagą. Najpierw musicie mieć butelkę z mlekiem. No, macie efekt i potem pijecie i wam znika. To właśnie jest fajne. To jest chyba wszystko, co wam chciałem pokazać. No bo nic więcej tutaj nie ma. I zostawcie łapkę w górę. Subskrypcję też możecie. Jak będziecie tak robić, to już nie będę, że tak bardzo długo musicie czekać na moje odcinki. Szybciej będę nagrywał. Więc to by było na tyle. Pa.